Słuchajcie, już dochodząc praktycznie do końca, podsumowując jakby jak pozycjonować się w takim zespole jako nowy sales manager. Przede wszystkim pokażcie, że jesteście odpowiedzialni, że jesteście zaangażowani, bądźcie pewni siebie i jakby starajcie się pokazać, że jesteście nieźli w tym, co robicie. Oczywiście postarajcie się to zrobić w miarę obiektywnie, żeby też nie przekozaczyć i nie pokazywać jakby się jako nie wiadomo kto i nie wiadomo z jaką wiedzą. Natomiast starajcie się doceniać jakby to, że dajecie jakiś wkład i być tego pewnym. To znaczy, jeżeli widzicie, że wkładacie więcej niż inne osoby, no to jakby bądźcie tego pewni i pokazujcie taką postawę, że no okej, to jakby ja wiem, można na mnie liczyć, można na mnie polegać. I to jest jakby chyba najważniejsze, co uważam, że powinniście wiedzieć i czego powinniście się trzymać i tak w ten sposób się pozycjonować w zespole. I jeszcze takie krótkie podsumowanie, jakie wyzwania czekają Was na okresie próbnym. Poza przytoczonymi już przykładami, to największym wyzwaniem, które myślę, że Was czeka na starcie, to jest przyswojenie ogromnej ilości wiedzy. I to nawet jeżeli już macie doświadczenie w sprzedaży, to będzie to ogromna ilość wiedzy, choćby tej technicznej. Ja widzę to po wszystkich osobach, które dołączyły do naszego działu, że pierwszy tydzień to jest takie wrażenie, wow, ile się tego dzieje, tego jest tak dużo, jakby to jest nie do ogarnięcia. Spokojnie, to wszystko jest do ogarnięcia i zazwyczaj już po 2, 3 tygodniach taka osoba zaczyna się rozeznawać, orientować, kojarzyć, jak to funkcjonuje, no i zaczyna sobie tą pracę spokojnie układać. Także to jest coś, co jest na pewno dużym wyzwaniem, które Was czeka na starcie. Starajcie się też bardzo szybko złapać, jaki jest sposób komunikacji z firmą. Starajcie się łapać, jakie są skróty, czyli starajcie się złapać ten taki slang. Każda firma, a szczególnie w IT, będzie miała swój slang, takie słowa, które nie są oczywiste. Wiecie, jak rzucę teraz kilka: framework, Scrum, time and material, fixed price, to są hasła, które dla mnie są oczywiste, dla was jako osób spoza IT mogą nie być i tych haseł jest mnóstwo. Ja nawet sobie nie zdaję sprawy jako osoba z branży IT, jakich jest dużo, natomiast to jest kwestia kilku małych tygodni, dwóch, trzech, zadania odpowiedniej ilości pytań, poproszenia o dawkę wiedzy i już będziecie się w tym wszystkim łapać. I to jest też takie drugie wyzwanie, które się wiąże trochę z tą ilością wiedzy, no i sposób komunikacji. Miałem też takie przykłady, gdzie właśnie przyszedł do nas człowiek, który pracował wcześniej w innej firmie i tam komunikacja polegała bardziej na spotkaniach fizycznych, też to było troszkę przed pandemią.
i na takim kontakcie telefoniczno-mailowym. U nas wszystko i CRM, a u nas akurat w jednej z organizacji, bo to w tej spółce marketingowej miało miejsce, tam, ponieważ spółka jest mała, to nie organizowaliśmy CRM-a, tylko mamy wszystko na takim komunikatorze posegregowane po konkretnych kanałach. No i ta osoba miała problem, żeby się wdrożyć i żeby to zrozumieć po prostu, jak to funkcjonuje. No i musiała się przestawić. I to jest coś, co również jakby takim wyzwaniem, że jeżeli pracujecie w innej organizacji, no to zapewne sposób komunikacji na początku będzie dla Was wyzwaniem i skupcie się na tym, żeby go szybko złapać i jakby komunikacja jest najważniejsza, więc to będzie kluczowym elementem, jednym z kluczowych, może nie kluczowym, ale jednym z kluczowych elementów, na które no, musicie zwrócić uwagę i będą waszymi wyzwaniami. Jeszcze kilka słów o błędach, jakie są najczęściej popełniane przez nowych sprzedawców w branży IT. To wyciągając z prezentacji z tego, co mówiłem wcześniej. Brak zadawania pytań, myślę, że to jest największy i najczęstszy błąd. Brak zaangażowania po pierwszych porażkach sprzedażowych. Tak jak wspomniałem, sprzedaż wiąże się z porażkami i jest to po prostu cecha, której się nie da się wykluczyć ze sprzedaży. Więc ten brak zaangażowania po pierwszych porażkach wypalił bardzo szybko wielu potencjalnych sprzedawców i ciężko było im pomóc, no bo jeżeli się wypalili po pierwszych porażkach, no to prawdopodobnie ta praca nie była dla nich. No i jakby nie podejmowaliśmy potem już zbyt wielu prób, żeby ich utrzymać, no bo jakby my nie możemy też na starcie motywować każdego tak na maksa, jeżeli to są pierwsze porażki, nie? To jakby to jest istotne. I brak cierpliwości, co jest trochę efektem tego braku zaangażowania, że jakby widać, że niektórzy właśnie no, chcieliby mieć efekty bardzo szybko, już tu i teraz, a proces, tak jak wspomniałem, to jest sprzedaż, przepraszam, jak wspomniałem, to jest proces. I wymaga cierpliwości i wymaga dużej staranności na każdym etapie jakby tego procesu i od każdej osoby, która bierze udział w tym procesie. Także to są najważniejsze trzy błędy, które ja wykryłem czy wykrywam w trakcie współpracy. Brak zadawania pytań, brak zaangażowania i brak cierpliwości.